Ja, jak się macie, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Grafuch i zapraszam was do kolejnego komentarza live w moim wykonaniu. I gramy na mapce Side Show, więc nie mogłem sobie po prostu odmówić e, zagrania A K dwanaście i mam nadzieję zagrać jeszcze, znaczy zagrać, wbić tutaj Paladyna. O, jest za moimi plecami, a, a dlaczego? Przecież on tam się, tam, panie, ty tam zacząłeś grę. No nic, nieważne. Mam nadzieję, że nam się uda wbić tego Paladyna tutaj. Byłbym bardzo szczęśliwy, gdyby tak się stało. Czy się uda, to oczywiście nie wiadomo. Ale jeżeli tak, to będziemy robić tak zwaną rzeź niewiniątek. Nie wiem, gdzie, gdzie są moi przeciwnicy. Boże, tutaj jest koło mnie gościu, którego w ogóle nie widziałem nawet. Tam jest drugi. Oni bardzo kampią, widzę. Bardzo, bardzo, bardzo mocno kampią. A K dwanaście w moich rączkach to jest naprawdę świetna broń. Czy ktoś tam jest? Tam nikogo nie widzę. A, tutaj jesteś. Dobra. Proszę, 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 nie! Za dużo ich było, cholera jasna. Ja się kręcę, jak oni się tam nagle wszyscy pojawili? No to jest pech właśnie, nie mogę nigdy zacząć dobrze gry. Czy będzie triple kill? Tak, jest triple kill. Czy będzie spawn flip? Nie, spawn flipu chyba nie ma jeszcze. Chociaż może, bo my się tu respimy. Zobaczmy, przejdźmy się kawałek. A jednak jest. Szkoda tylko, że spadłem. O, znowu do mnie ładuje. O, życie sobie założył. Zejdź, teammate, proszę cię, dziękuję. Dobra, ja z tym gościem tam się nie będę męczył chyba. Przejdę sobie gdzie indziej. No. Oj, słabiutko, słabiutko, słabiutko. Asysta tylko. Dobra, teraz mam tego już. Czy będzie spawn flip? Chyba nie będzie. Dobra, wreszcie mamy U A V, więc to nam pomoże, mam nadzieję, wbić kolejne streaki.
Dobra, pięknie. Jeszcze jeden frag i będzie Warbird, znaczy nie. O Boże, tutaj typ siedzi. Jak ja go nie widziałem. A ty jak się znalazłeś za moimi plecami? Co za jaja tu się dzieją, nie? Dobra, nieważne. Nieważne. Dobra, tego odpuszczę sobie. Puszczę sobie najpierw e, wulkan. Śmieszne tutaj się akcje dzieją, no ale dobra. Jeden. A on w podziemiu siedzi, kurde. Nie zabiję go. Ale ten siedzi na dachu już. Drugi. Mamy paladyna, więc zaraz będziemy fruwać tutaj po morzach i oceanach. A, dobra, dawaj. Cyk. Jeden, drugi, trzeci. Pięknie. piętnaście medal. Uwielbiam tą mapę, po prostu kocham ją i lecimy paladynem. dwadzieścia pięć fragów do końca meczu zostało, więc mam nadzieję, że jak najszybciej uda mi się e, pozabijać tutaj jak największą ilość wrogów. No, ten będzie siedział w budynku chyba. Ale czy go dam radę zabić? Tak, dałem radę go zabić. Więc jest jak najbardziej spoko. Tego myślę, że też może mi się udać. O, strzelają do mnie. To nie jest dobrze. Że do mnie strzelają, panowie. Szkoda, że muszę przeładowywać tak długo, dość długo się przeładowuje. O, i zestrzelili mi. No ale to nic, macie teraz Warbirda. No, tym razem nie zestrzeliłem tylu ludzi, ile bym chciał. Ale też nie jest źle. Myślę, że teraz mogło być tutaj dwadzieścia pięć. Czy uda nam się wbić Viciousa? To jest pytanie tej gry. Ja tutaj sobie sprawdzę, czy nikogo nie ma, ale nie ma, widzę. Dobra, jest jeszcze jeden. O, do Warbirda mi tam strzela. No, dawaj, dawaj, dawaj. Może zdążymy. Może się uda jeszcze. Myślę, że będą gdzieś tutaj siedzieli. O, zniszczyli mi Warbirda. Cholera. Dobra, ale tutaj jest gość. I czy to był kill na Viciousa? Nie, to jeszcze nie był kill na Viciousa. Ale ten już jest. Pięknie, udało nam się wbić Vicious Medal Live. Zawsze fajna rzecz. Moim zdaniem. <laughs> Zawsze lubię. Uwielbiam po prostu tą mapę. Jednego mam, tam jeszcze jeden jest na pewno. I dostał ostatniego fraga. siedemdziesiąt pięć do trzydziestu czterech. Kocham tą mapę, kocham broń A K dwanaście. Naprawdę fajnie się, świetnie, przyjemnie gra. Paladyn robi robotę na tej mapie, chociaż dzisiaj nie, za-, nie wbił mi piętnastu killi jak ostatnim razem, ale i tak było miło. trzydzieści osiem do dwóch. Jeżeli wam się podobało, łapka w górę, proszę bardzo. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.